On me. There it goes. Shoot to kill.
Dobra, widzowie, mi na tej wojnie nie zależa, nie zależało, bo mi się po prostu nie... Bo zrobiłem em, po prostu... Em, po prostu nie wymieniłem broni, bo zapomniałem. I ty przez ten cały czas ty ty, ma, ty malutki robacku mnie, ty malut, ty malutko paskudniczko, normalnie ty mnie, mi piłaś krew. Także sobie rozdrapałem i nie, i mnie strasznie bolało. Rozumiesz? No. Dobrze, że cię, dobrze, że już ciebie nie ma. Robaku. Nie mówię do was, tylko do, do tej przeklę... do, ko, do mojego koszmaru, czyli komar. W domu to jest koszmar, a na zewnątrz to ślepaki. To jest koszmar. Ślepaki w sumie to są koszmar. Dobra, ulepszenie. No tutaj się ulepszy. A, to... To to nie. Jeszcze tylko zmienić broń, jak mógł to. Ty. Co to jest? Wyposaż, ulepszenie. O, jest! Dobra, jest. Nie, nie chcę, nie chcę go ulepszyć, tylko chcę moją najlepszą broń na całym świecie. Okej. Mm, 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 mm. Wyposaż, ulepszenie. E, pium. Trwa ulepszenie.
Jest, ulepszyłem. Co? Jak nie mogę? A, a trudno. Tak. Hmm. Muszę po prostu ulepszyć moją najlepszą broń. Idealnie. Na pociągu? O, myślałam, że będzie lepiej. Nie mam internetu? O, mam. Nie, jeszcze.
Follow me.
O, czterdzieści. To nie moja broń! Kim ja? I dlaczego ja biegam? Kim ja się stałem? Nie, no to naprawdę bardzo dziwne. Uwaga, co uwaga? Uwaga, uwaga, że dostałem jedynkę. Dobra. Dobra, widzowie. Jeśli chcecie następną część, to, to zostawcie łapkę w górę. Mm, A pięć lajków, jeden subik. A tym razem nie a tym razem będę grał tam, gdzie jest lepszy internet. No i po prostu zostawcie po prostu jednego subika na tym kanale i, i pięć lajków. Dobra, to pa.